Witam was wszystkich bardzo serdecznie w następnym poradniku z The Forest. W tym poradniku pokażę wam, jak znaleźć pistolet na flary. Jest to najłatwiejszy przedmiot do znalezienia w całej grze, moim zdaniem. I naprawdę droga jest banalnie prosta, a po drodze nie natkniemy się raczej na żadne przeciwności losu, chyba że będziemy szli nocą. Więc zaczynamy przy wielkiej dziurze na takiej naturalnej tamie, która blokuje to jezioro. Jezioro, czy, czy nie jezioro? Raczej jeziorko, które, które blokuje jeziorko, by wypływało do, nie wiem, morza lub oceanu. E, tak czy siak, jesteśmy na tym, na tej tamie naturalnej, musimy patrzeć prosto na zaśnieżoną górę. I w sumie droga jest banalnie prosta, bo idziemy cały czas prosto. Kiedy doszliśmy już do tego miejsca, wystarczy, że skręcimy w prawo. Zobaczymy, że tutaj jest taka woda. Musimy po prostu przejść sobie nad nią. Iść cały czas, cały czas w prawo, aż zobaczymy, że jest takie małe wejście. Wchodzimy sobie tędy na górę, skręcamy znowu w prawo i voilà, jesteśmy przy wraku samolotu. W sumie to jest tylko zwykły kokpit. Wchodzimy tutaj, mamy pistolet na flary i to jest w sumie tyle. Proste, prawda? No, mam nadzieję, że ten bardzo krótki poradnik się wam przydał, spodobał. Jeżeli tak, nie zapomnij proszę zostawić łapki w górę. I do następnego odcinka, do następnego poradnika. Do zobaczenia. Dzięki. Cześć.